Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszych rozmowach o warzywnictwie spotykamy się z Janem Wikalińskim z firmy HortiCalc. Witam Panie Janie.
Witam serdecznie panią redaktor oraz wszystkich naszych słuchaczy.
Często znajdujemy wiele powodów, aby nie prowadzić rzetelnej rachunkowości w gospodarstwie. Prawdą jest, że trudno przewidzieć ceny warzyw czy koszty zakupów środków produkcji. Wydaje nam się, że będziemy długo pamiętać wszystkie ważne transakcje, ale wcale tak nie jest. W praktyce jak to wygląda? Nie pamiętamy dokładnych danych i cóż, dzisiaj prowadzenie rachunkowości rolnej jest niezbędne w prowadzeniu każdego gospodarstwa. Jak umiejętnie prowadzić biznes w gospodarstwie warzywniczym? Co dla Pana oznacza dobre zarządzanie gospodarstwem?
Zdecydowanie zgadzam się tutaj ze stwierdzeniem, że prowadzenie skrupulatnej rachunkowości to istotny element w zarządzaniu gospodarstwem. Moim zdaniem dobre zarządzanie gospodarstwem rolnym to przede wszystkim ścisła kontrola nad jego przepływami finansowymi. Obecnie producent rolny, szczególnie w branży warzywno-ogrodniczej, zmuszony jest pracować na bardzo niskich marżach. W związku z tym, aby efektywnie gospodarować, rolnik musi posiadać pełną wiedzę na temat opłacalności podejmowanych działań. Przy pracy na niskich marżach bardzo łatwo wpaść w pułapkę przeinwestowania, co skutkuje zazwyczaj ogromem wykonanej pracy, dużym przepływem gotówki, znacznym zużyciem materiałów, natomiast nie przynosi rekompensaty w postaci godnej ceny sprzedaży. Efektem tego jest oczywiście pusta kieszeń producenta. I teraz, aby tego uniknąć, rolnik musi prowadzić skrupulatną dokumentację wszystkich zdarzeń w gospodarstwie. Zakupy, sprzedaż, dokonywane zabiegi, wydatki i przychody. Dzięki temu będzie w stanie ocenić rentowność danych upraw i przyjąć strategię działania na kolejne lata. Faktem jest, że dziś wielokrotnie w prowadzeniu gospodarstwa rolnego jest tak naprawdę więcej matematyki i rachunkowości niż samej agrotechniki.
Zgadza się.
Ja osobiście zarządzanie gospodarstwem porównuję do rozwiązywania zadania matematycznego. Jeżeli rolnik posiada wszystkie dane, to z łatwością takie zadanie rozwiąże i oceni, które uprawy przynoszą mu największy zysk.
Jeżeli natomiast w zadaniu na temat matematycznym mamy kilka niewiadomych, staje się ono trudne do rozwiązania. Rolnik, aby wybrnąć z takiej sytuacji, przyjmuje często dane na tak zwane oko, co skutkuje oczywiście błędnym wyliczeniem rachunku ekonomicznego i przekłada się na nieefektywne gospodarowanie.
Tak, na oko dzisiaj to nic nie funkcjonuje, prawda? Proszę Państwa, analiza kosztów produkcji jest bardzo ważna w zarządzaniu gospodarstwem i wszyscy zniechęcamy się do tych papierów i całej buchalterii, która jest zrozumiała oczywiście. To jednak należy stanowczo podkreślić, że rejestracja zaszłości gospodarczych i składników majątkowych jest nieodzownym warunkiem tutaj sensownego zarządzania tym gospodarstwem. Czy zgodzi się Pan ze mną?
Oczywiście, zdecydowanie zgadzam się tutaj z panią redaktor. To prawda, że rolnicy nie lubią papierologii. To zupełnie naturalne, że rolnik woli zająć się pracą w polu niż pilnowaniem dokumentacji.
Oczywiście.
Jednak należy pamiętać, że nikt nie przeprowadzi tej dokumentacji za producenta. Moim zdaniem prowadzenie sumiennej dokumentacji w gospodarstwie to inwestycja. Uważam, że rolnikowi po prostu się to opłaca. Czas poświęcony na zapisanie wszystkich najważniejszych zdarzeń nie jest czasem straconym. Bardzo szybko przecież zapominamy, po ile sprzedawaliśmy swoje plony, ile płaciliśmy za nawóz czy środki ochrony roślin. Wiedza zaczerpnięta z naszych zapisków pozwala nam lepiej negocjować, łatwiej oceniać, na czym oszczędzać, a co doinwestować w naszych gospodarstwach. Wielokrotnie jest tak, że wydaje nam się, że dany materiał czy opłaty nie obciążają znacznie naszego budżetu. Albo zupełnie odwrotnie. Oszczędzamy na czymś, bo mamy wrażenie, że to wiele nas kosztuje. Tymczasem, kiedy skrupulatnie zapiszemy wszystkie wydatki, przecieramy oczy ze zdumienia, bo jest dokładnie odwrotnie niż zakładaliśmy. Myślę, że obecnie przy tak dużej intensyfikacji produkcji nie możemy opierać się na spekulacjach. Potrzebujemy konkretnych danych, z których policzymy sens ekonomiczny naszych działań.
Tak, skrupulatne liczenie kosztów poszczególnych gatunków warzyw pozwala tutaj zaplanować uprawy, te, które właśnie przynoszą zysk. Jakie rozwiązania mogą wpłynąć na podwyższenie plonu warzyw i zwiększenie dochodowości w gospodarstwie warzywniczym? Myślę, że to jest bardzo ciekawe pytanie i zachęcę tutaj producentów do dalszego wysłuchania. Proszę bardzo.
No tak, powiedzieliśmy sobie już, jak ważne jest prowadzenie tej skrupulatnej dokumentacji. Zgadzamy się co do stwierdzenia, że szczegółowa analiza działań podejmowanych w gospodarstwie przekłada się na efektywniejsze zarządzanie. No tak, ale jak taką dokumentację sprawnie przeprowadzić? I tutaj z pomocą przychodzą specjalne oprogramowania rolnicze, które pozwalają w łatwy i szybki sposób rejestrować wszystkie istotne dla gospodarza informacje. Jednym z takich programów jest aplikacja HortiCalc. Jest to oprogramowanie szczególnie dedykowane producentom warzyw. Ponieważ jako twórcy tej aplikacji pracujemy również na co dzień w warzywnictwie, doskonale wiemy o tym, jak wiele operacji wymagają poszczególne uprawy. Bardzo często jest tak, że mimo niewielkich areałów producent warzyw generuje bardzo dużo zmiennych danych, z których później musi wyciągać wnioski ekonomiczne. I widząc potrzebę usprawnienia procesu dokumentacji i zarządzania w warzywnictwie, stworzyliśmy aplikację HortiCalc. Producent, który korzysta z naszej aplikacji, nie musi prowadzić zeszytów czy skomplikowanych tabelek, z których później trudno wyliczyć mu koszty i zyski. Poprzez HortiCalc zgromadzi wszystkie niezbędne informacje w jednym miejscu. Doświadczenie, jakie zdobyliśmy w warzywnictwie, pozwoliło nam również maksymalnie dopasować oprogramowanie do potrzeb rolników. Dzięki temu proces dokumentacji jest szybki, łatwy i zawiera dokładnie te informacje, na których najbardziej zależy producentowi rolnemu.
A proszę mi powiedzieć, jakie są najbardziej przydatne funkcje w Pana tutaj programie, który Pan tutaj oferuje?
Interfejs naszego programu został dostosowany do wymagań gospodarstw warzywniczych, gdzie bardzo często jest tak, że sprzedaż plonów odbywa się bezpośrednio po zbiorach. Dzięki HortiCalc producent w szybki sposób udokumentuje zakupy do gospodarstwa, sprzedaż swoich plonów, zapisze również dokonywane zabiegi czy przeprowadzi ewidencję zatrudnienia. System daje możliwość przypisywania zakupów do konkretnych upraw czy pól. Dzięki temu program policzy, ile pieniędzy, kilogramów nawozów czy środków ochrony pochłonęła dana uprawa.
Również sporządzając dokument sprzedaży, producent ma możliwość określić, z którego pola czy sektora pochodzą plony oraz w jakiej klasie lub formie je sprzedaje. Dzięki temu system policzy, która uprawa dała najwyższe zyski, które pole dało najwyższe plony, jaki był udział poszczególnych klas towaru i tym podobne. HortiCalc pokaże Ci, ile wydałeś na nawozy, ile ich zużyłeś, ile kosztowała Twoja rozsada, ile sprzedałeś kilogramów danej uprawy, jaka była Twoja średnia cena, ile wydałeś na środki ochrony roślin i wiele innych ciekawych informacji, na podstawie których wyciągniesz wnioski i zaczniesz efektywniej gospodarować. Myślę, że bardzo ciekawym podglądem jest również bilans gospodarstwa, który na bieżąco pokazuje stosunek kosztów do poniesionych przychodów. Interaktywny pulpit prezentuje aktualne wartości sprzedaży, zakupów oraz udział poszczególnych upraw w strukturze całego gospodarstwa. Jako twórcy HortiCalc przygotowaliśmy również bazę danych, w której znajdziemy większość roślin, nawozów, środków ochrony roślin czy potrzebnych nam do produkcji materiałów. Dzięki temu sam proces dokumentacji przebiega bardzo sprawnie i szybko. Myślę, że podsumowując moją opowieść na temat aplikacji HortiCalc, zarządzanie za pośrednictwem naszej aplikacji zwiększa przede wszystkim świadomość i rozeznanie producenta odnośnie ekonomii swoich upraw. Ta wiedza z pewnością wpływa na podejmowanie lepszych decyzji.
Prowadząc rachunkowość gospodarstwa, trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że zawsze odzwierciedla ona jedynie historię, ale ta właśnie historia jest najlepszą podstawą planowania finansowego gospodarstwa. Proszę Państwa, naszym gościem w rozmowach o warzywnictwie był Jan Wikaliński z firmy HortiCalc. Dziękuję Panie Janie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję również i tutaj, korzystając z okazji, chciałbym zaprosić wszystkich do odwiedzania strony internetowej www.horticalc.pl. Tam znajdziecie więcej informacji na temat funkcji i korzyści, jakie płyną z tytułu korzystania z naszego oprogramowania. Dziękuję uprzejmie.
Jest to bardzo ciekawy program. Państwa również zachęcam do odwiedzenia tej strony również. Dziękuję Panu bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, pozdrawiam.